Hej, zapraszam dzisiaj na kolejny filmik. Pierwsze pytanie tak naprawdę nie pochodzi od jakiejś jednej tylko osoby, tylko jest to pytanie, które pojawia się co jakiś czas. I jest to pytanie dotyczące kursów ze mną i e, gdzie one się odbywają, kiedy, jak często i tak dalej. Słuchajcie, takie najbardziej stałe, powiedzmy, miejsce, w którym jak na razie mniej więcej co miesiąc e, prowadzę swój kurs, to jest szkoła w Warszawie, Pro Makeup Academy, i tam właśnie na jej stronie, link znajdziecie w opisie i tam co jakiś czas podawane są nowe terminy szkoleń. Ja nie wiem do końca, jak wyglądają te terminy szkoleń, bo to wszystko zależy od mojej dostępności, od szkoły, czy mają akurat dany termin, także one są też tak powiedzmy z miesięcznym wyprzedzeniem zapowiadane. Także nie jestem w stanie powiedzieć, czy w czerwcu będą, czy nie wiem, co się w ogóle w czerwcu będzie działo. Także musicie po prostu być czujni i albo sprawdzać na stronie, albo po prostu śledzić mojego Facebooka bardzo uważnie, bo na Facebooku właśnie pojawiają się wszystkie informacje tak na bieżąco dotyczące kursów. Jeżeli natomiast chodzi o jakieś inne miasta poza Warszawą, to, to nie zależy ode mnie dobrą sprawę, bo ja się nie zajmuję organizacją tych szkoleń, tylko ja przyjeżdżam na zaproszenie szkół. Także ja nie mam głowy do tego, żeby zajmować się całą organizacyjną stroną, ja tylko jestem od przekazywania wiedzy tego, co umiem. Także um, tak to wygląda po prostu, także musicie być czujne i e, po prostu śledzić mojego Facebooka. E, ja bym z chęcią po prostu zwiedziła całą Polskę i zrobiła warsztaty wszędzie, ale no wiadomo, są ograniczenia niestety, ja jesteśmy tylko, ja jestem przynajmniej tylko <laughs> człowiekiem, więc um, po prostu w tej kwestii, tak jak mówię, już mówię trzeci raz chyba, musicie sprawdzać Facebooka. Aga się pyta, ile mam lat. Mam dwadzieścia dziewięć lat, urodziłam się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Anusz zadała pytanie, które jest jednym z tych, które często się powtarzają, zwłaszcza pod zdjęciami na Instagramie. I ono dotyczy tego, jakiego oświetlenia używam, a mianowicie, czy używam dodatkowo innego oświetlenia niż ring light. W oczach zawsze odbija się podwójne światło i nie wiem, czy to złudzenie, czy druga lampa. Nie jest to druga lampa, bo ciężko byłoby mi ustawić dwie lampy koło siebie. Ja bym z chęcią miała więcej oświetlenia, bo wtedy i ogólnie te kolory, które prezentuję Wam w filmach, byłyby miarodajne i po prostu wyglądałyby tak samo na żywo jak na filmie, a to czasami jest bardzo trudne, zwłaszcza przy niebieskich i fioletach. Ale wracając do tematu, ja do nagrywania tak samo i do zdjęć używam tylko jednego oświetlenia, jednego źródła oświetlenia i jest to ring light, który mam już właściwie od samego początku YouTube'a, więc chyba za trzy lata mi już służy porządnie. I nic się z nim nie dzieje, ta sama żarówka nie, nie spaliła się, nie pamiętam niestety u kogo kupiłam, bo kupiłam tą lampę na Allegro. E, po prostu tych lamp jest teraz wszędzie, także naprawdę to jest mega inwestycja, bo zapewnia Wam niezależność na dobrą sprawę, bo nie musicie czekać na to, czy jest dobre oświetlenie na zewnątrz, żeby ładnie, żeby wiecie, żeby film był dobrze oświetlony, po prostu macie swoje słoneczko w pokoju. I używam jednego ring lightu i zawsze od dołu doświetlam się moją samozwańczą blendą, czyli po prostu lusterkiem. To jest najlepszy sposób na odbijanie światła od dołu, doświetlenie zdjęcia. I zademonstruję Wam jedną rzecz. Teraz doświetlam się od dołu lusterkiem, a teraz nie. I teraz lusterko, bez lusterka.
Jest różnica, prawda? Także to jest taki bardzo prosty trik, który sprawia, że wasze oświetlenie i ogólnie wy wyglądacie o wiele lepiej na, na filmie, bo jest nie tylko jedno źródło światła, tylko nie jesteście takie płaskie od jednego światła, tylko właśnie trochę więcej się wymiarów robi. Ale z chęcią miałabym, jeżeli już kiedyś się, mam nadzieję, że e, chyba na początku przyszłego roku powiedzmy, e, dorobię normalnego e, tak jakby studia, to będę miała, wiecie, jeszcze tutaj i e, softboxy jeszcze za mną, żeby światło było ładnie, żeby tło było ładnie oświetlone, ale to spokojnie, na razie używam tylko jednego ring lighta i e, lusterka od dołu i tak samo właśnie jak robię zdjęcia, ponieważ ja mam głęboko osadzone oczy, to żeby um, zdjęcia wyglądały dobrze, to jak świecę tylko od góry, to pada światło, pada cień i no to ten makijaż nie wygląda do końca tak, jak wygląda na żywo, więc muszę właśnie doświetlić trochę od dołu, żeby były dwa źródła światła. Ale chyba nagadałam się na ten temat już wystarczająco, także używam jednego ring lighta, czyli po prostu lampy pierścieniowej po polsku i lusterka od dołu. Kamila pisze, nie masz prawa jazdy, zapraszam do mojego O S K na kurs. Ale kochanie, ja nie chcę mieć prawa jazdy, ja nie potrzebuję prawa jazdy, ja jestem jak najbardziej szczęśliwą osobą, która jest tylko i wyłącznie pieszą lub pasażerem. Trafiło się również pytanie makijażowe. Asia się pyta, czy jest jakaś umowna granica, której trzeba się trzymać, nakładając cienie. Zawsze wydaje jej się, że blendując cienie, że za daleko blenduje cienie w zewnętrznym kąciku. Tak, jest taka granica. Wystarczy, że sobie weźmiesz jakikolwiek, możesz zrobić to oczywiście pędzlem, ja to zrobię komórką, bo tylko to mam pod ręką. Wyznaczysz sobie taką granicę od zewnętrznego płatka nosa przez zewnętrzny kącik. Coś takiego. I pod tym kątem um, mają być te cienie, żeby nie przechodziły właśnie tej magicznej linii, bo taki e, malowanie oka pod takim kątem sprawi, że to oko będzie takie uniesione do góry. Zrobicie sobie taki mini lifting właściwie cieniem, a jeżeli one będą już opadać, no to wtedy nawet jeżeli nie macie, to oko będzie wyglądało, jakby była opadająca powieka. Tu myślę, fajnie to obrazuje film, który robiłam jakiś czas temu, czyli um, jakiś tam kolejny z serii film o błędach w makijażu i jedną stronę robiłam poprawnie, a drugą niepoprawnie i właśnie też nałożyłam te cienie tak bardzo nisko i to wtedy dobrze widać, jak to normalnie powieka opada od razu razem z cieniami. Kinga pyta, czy lepiej zainwestować w paletkę Naked czy The Balm, bo chcę taką neutralną właśnie paletkę. Ja ogólnie na temat neutralnych palet do oczu, najlepszych neutralnych palet do oczu, robiłam osobny film, także również podam Wam link na dole. Ale jeżeli mnie oglądacie jakiś czas, to wiecie, że ja jakąś fanką palet Naked nie jestem. Uważam, że, uważam, że one są trochę przereklamowane. I mają to do siebie, zresztą to wiele osób mówi, że możecie poświęcić pół godziny na makijaż oczu z jakąkolwiek paletą Naked, po prostu narobić się jak głupie, tutaj wyblendować piętnaście kolorów, a po piętnastu minutach to wszystko się zlewa w jedno i wyglądacie, jakbyście miały dwa cienie na oczach. Także ogólnie cały wasz wysiłek idzie na marne, a za taką cenę, za jaką są sprzedawane palety Naked, myślę, że to powinien być jakiś efekt wow, po prostu yy, od nowości, także nawet jednym cieniem powinno być wow, a to jest takie mech, także wydaje mi się, że ogólnie Urban Decay, jeżeli chodzi o palety Naked, to jedzie tak trochę na opinii i mogą, mogliby wydać nawet i czwartą i piątą Naked z tymi samymi cieniami, a i tak znalazłyby się fanki. No i okej, no nikt nikomu nie broni, natomiast ja Ja jestem stanowczo za The Balm. Według mnie to jest jak do tej pory firma, która mnie jeszcze nie zawiodła i wszystkie produkty, które mają, mi się świetnie sprawdzają. Także ja mogę z czystym sumieniem polecić The Balm jakąś. Myślę, że chodziłoby Ci tutaj bardziej o Nude Tude, chociaż The Balm ma bardzo dużo takich neutralnych palet. No i teraz wyszedł, wyszła druga paleta Nude Dude, którą też mam i e, myślę, że niedługo może jakiś makijażyk z nią będzie. I chciałabym Wam również e, taką uwagę sprzedać, żebyście przypadkiem nie wpisywały w Google Images Nude Dude, bo ja to zrobiłam kiedyś i żałowałam tego bardzo mocno. Nie róbcie tego. Jeżeli wpiszecie samo Nude Dude, to możecie się spalić. Jeżeli chcecie wyszukać swatche, to wpiszcie całą nazwę, czyli The Balm Nude Dude Palette. To wtedy, wtedy okej, ale samo, same te, sama nazwa palety to nie jest najlepszy pomysł. Paulina pyta, na jaki klej zawsze przyklejam sztuczne rzęsy. Powiem szczerze, że od jakiegoś czasu Duo poszedł w odstawkę i zastępuję go albo tym mm, Eyelure i on jest taki w szklanej buteleczce, albo tym z House of Lashes. House of Lashes używam do cieni, nie do cieni, <laughs> do rzęs, które są norkowe, które są na tym grubszym pasku, bo norkowe rzęsy właśnie mają to, że są takie dość grube. I one wtedy potrzebują mocnego kleju, zwłaszcza w zewnętrznym i wewnętrznym kąciku. Natomiast bardzo, on jest bardzo mocny, on jest niemalże jak super glue do rzęs, ale właśnie to ma to do siebie, że czasami możecie, zdejmując rzęsy, wyrwać swoje rzęsy. I nieraz było tak, że po prostu nie mogłam zdjąć zewnętrznego albo wewnętrznego kącika, także musiałam się długo namęczyć. To nie było takie, wiecie, jak hop siup na przykład z Ardell albo z tym Eyelure, że ciach i zdjęte rzęsy, także on jest naprawdę bardzo mocny, ten z House of Lashes, ale no, ma też swoje minusy. Natomiast ten z Eyelure jest taki też całkiem mocny, Myślę, wydaje mi się, że nawet troszeczkę mocniejszy od Ardell, a tego z Eyelure dostaniecie na Allegro. Widziałam jakiś czas temu, można normalnie wpisać i do, bez problemu go dostaniecie. I kolejne pytanie, które wraca do mnie po prostu jak bumerang, a ja na dobrą sprawę nie wiem, jak na nie odpowiedzieć. To jest, Kasia się pyta, jak zrobić piękne zdjęcie makijażu oka. Po prostu bierzecie aparat i pstrykacie. Jak dobrze wiecie, albo i nie wiecie, ja używam zarówno do nagrywania filmów, jak i do robienia zdjęć makijaży um, aparatu Canon sześćset D i e, kitowego obiektywu, czyli osiemnaście pięćdziesiąt pięć, to ja mogę to od razu przeczytać na tym obiektywie. I to jest cały zestaw, on przychodzi w zestawie i ja tego samego obiektywu używam i do kręcenia filmów, i do robienia zdjęć. Natomiast to, jak zrobić zdjęcia, to już musicie niestety, <laughs> odpowiem Wam mało pomocnie, ale musicie rozgryźć swój aparat. Ja trochę mi zajęło, zanim doszłam do tego, jakie są optymalne mniej więcej ustawienia dla mnie, chociaż to i tak się zawsze zmienia. Jakieś tam ustawienia przesłony i inne tego typu techniczne sprawy, na których na dobrą sprawę się aż tak nie znam, bo ja bardziej patrzę na to, czy zdjęcie w poglądzie mi się podoba, czy nie, a później na komputerze. I jeżeli chodzi o takie parametry techniczne, to Za dużo też się w to nie angażuję, nie, nie zagłębiam. To zależnie od każdej sytuacji muszę, wiecie, dodatkowo sobie tam poustawiać inaczej trochę, bo nie zawsze jestem na takiej samej odległości od światła, od aparatu, o, lusterko inaczej ustawione od dołu, właśnie to doświetlające. Także to jest naprawdę dość indywidualne, trochę skomplikowane do momentu, aż to rozgryziecie. Jak to rozgryziecie, to będzie pś, wszystko proste i później będzie, dlaczego ja to nie padłam wcześniej. Ale jeżeli chodzi też o ustawienie aparatu do oka, to, to też zależy od indywidualnej budowy oka. No przykro mi, ja nie mam jakiejś takiej e, uniwersalnej odpowiedzi na to, bo ja też musiałam odkryć swoje kąty, tak? Swoje dobre kąty oka, bo mówię, ja mam głęboko osadzone oko, więc też nie mogę za bardzo robić tak na wprost. Wtedy od góry pada światło i wszystko mi tutaj e, zaburza, <laughs> właściwie nic na powiece nie widać, więc ja muszę, wiecie, jakoś odpowiednio tam przekręcić głowę, żeby to było widać. Także naprawdę to jest indywidualne i tak samo jak z makijażem, gadanie na dobrą sprawę nic Wam nie pomoże, oglądanie tutoriali może pomóc trochę, a najbardziej pomoże Wam praktyka i właśnie kombinowanie z aparatem, rozgryzanie własnego aparatu. Nie musicie mieć koniecznie lustrzanki, nie wiadomo jakiego super aparatu i sprzętu, żeby robić zdjęcia. Ja na samym początku używałam zwykłej cyfrówki i lampki takiej biurkowej i też doświetlałam od, od dołu lusterkiem czasami, także naprawdę dla chcącego nic trudnego, także proszę mi tutaj nie rzucać wymówek, że ja nie mam lustrzanki, to nie umiem robić zdjęć. Umiesz, tylko musisz mieć na tyle chęci, żeby się nauczyć. Fajne pytanie zadała Karolina. Od dłuższego czasu interesuję się wizażem i ogólnie tematem, nazwijmy to urodowym. Robienie makijażu to przyjemność, a godzin spędzonych w drogerii nie liczę. Witam w klubie. Największym problemem jest dla mnie makijaż oczu. Sięgam po kosmetyki z półki drogeryjnej, nie mówię tu o Sephora czy Douglas, a pędzli do makijażu mam aż pięć. I bynajmniej nie jest to Zoewa. Chciałam spytać, czy dysponując takim zestawem, kilka sztuk nie najlepszych pędzli plus kosmetyki o przeciętnej, pigme- o przeciętnej pigmentacji, można stworzyć dobry makijaż? Nie wiem, czy to brak umiejętności, czy po prostu sprzęt, jakim dysponuję. To jest takie dość pochwytliwe pytanie, bo wiadomo, że zarówno dobre kosmetyki, dobrze napigmentowane, wysokiej jakości kosmetyki i dobre pędzle to jest dla nas wielkie ułatwienie i sprawia, że wykonywanie makijażu jest nie dość, że szybkie, to i przyjemne, no bo to jak mówiłam wcześniej, niektóre, niektóre cienie do powiek są takie, że makijaż ma być szybszy, a jest dłuższy, bo tak lubimy się nimi bawić, wiecie, cieniować i tak dalej. Także to jest ułatwienie. Natomiast, zawsze jest jakieś ale, prawda? Natomiast jeżeli macie zdolności, jeżeli wiecie, jak sobie poradzić z cieniami, to nawet najgorsze, najmniej napigmentowane cienie i po prostu nawet i bez pędzli, a zwykłymi pacynkami wykonacie dzieło sztuki na oku. Dlatego ja to powtarzam cały czas. Możecie oglądać w nieskończoność, nie wiadomo jak dużą ilość tutoriali, ale samo oglądanie tutoriali nic Wam nie da. Wy musicie praktykować ten makijaż, musicie ćwiczyć, musicie cały czas swoją technikę doskonalić. To jest trochę jak z chirurgami. Okej, wiem, to jest nieporównywalne, tak ratowanie życia, wykonywanie makijażu, ale wiecie, o co mi chodzi. Nie możecie się ograniczyć do tego, że jeżeli nie mam dobrze napigmentowanych cieni albo pędzli, to nie, dobra, bez sensu, nie, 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 nie umiem robić makijażu. Pewnie umiesz, ale może nie do końca jesteś przekonana o swoich zdolnościach, albo właśnie jeszcze się nie rozwinęły. To jest tak, jak stare dobre powiedzenie mówi, złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy. Także jeżeli znacie wizażystkę, która nie wykona smoky eyes, jeżeli nie ma jednego konkretnego pędzla, no to niestety to nie jest żadna wizażystka. Nie możecie się ograniczać w żadnym stopniu do konkretnych pędzli, do konkretnych funkcji pędzla, bo jeżeli dajmy na to dojdzie do takiej sytuacji, że jesteście wizażystkami, tak, macie klientkę i umiecie wykonać konturowanie twarzy na przykład tylko jednym pędzlem i ten pędzel już chciałyście po niego sięgnąć i upadnie Wam na, na podłogę. Jeżeli coś dotknęło podłogi, to to tym bardziej nie ma prawa dotknąć klientki twarzy. Także ten pędzel jest już od razu spalony i idzie do kubki z brudnymi pędzlami. No i co teraz? Powiecie klientce, że nie wykonturujecie jej twarzy, bo nie macie tamtego pędzla. Po prostu się spojrzy na Was jak mhm, okej. Także naprawdę to, że jakieś pędzle mają konkretne funkcje, to w żadnym stopniu nie jest, że naprawdę w najmniejszym stopniu nie jest ograniczenie. I tak samo jeżeli chodzi o kosmetyki, tak mówię, dobre kosmetyki to jest przyjemność i to jest ułatwienie, ale najważniejsze są Wasze zdolności, to co Wy umiecie. Nie trzeba być nawet nie wiadomo jakim wirtuozem, żeby porządnie cienie rozcierać. Także to już jest tylko sprawa e, ćwiczenia, e, cały czas doskonalenia siebie. E, nie wiem, jeżeli makijaż naprawdę sprawia Ci przyjemność, to po prostu musisz ćwiczyć na każdym kroku. I ja wiem, że na samym początku jeszcze, na samym początku jak zaczęłam YouTube'a, jak jeszcze się nie zajmowałam wizażem na dobrą sprawę, to ja po prostu też lubiłam bardzo rozcieniać, roz, rozcieniać, <laughs> rozcierać cienie. Także no, to jest coś, jeżeli opanujecie kilka prostych funkcji, to Wasz makijaż, nawet taki dzienny, szybki, który nie musi mieć jakoś specjalnie polotu, ale dobrze wykonany, doda wam uroku i po prostu odejmie lat i wiecie, doda, doda świeżości, to musi być um, wszystko wynik Waszych umiejętności, a nie tego, jakie pędzle macie i jakie macie kosmetyki. Taka trochę długa odpowiedź, <laughs> ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Przepraszam, że ten filmik jest, mam, mam wrażenie, że będzie taki trochę pocięty, ale cały czas wyłącza mi się aparat i cały czas muszę od nowa w środku zdania włączyć nagrywanie, także tak to wygląda. I wracając jeszcze do takiej strony technicznej, jeżeli chodzi o YouTube'a, Bianka się pyta, czy mam jakieś sprawdzone źródła, strony, książki, w których w przystępny sposób można się nauczyć montowania przyzwoitych filmów na YouTubie oraz robienia w prawidłowy sposób zdjęć swoich makijaży. I jeszcze mam właśnie, powiedzmy, podpunkt do mojej poprzedniej odpowiedzi a propos robienia zdjęć oczu. I tak samo jeżeli chodzi o kręcenie i montowanie filmów. YouTube jest pełen tutoriali i nie tylko tutoriali makijażowych, ale też nie tylko takich kulinarnych, ale właśnie i dotyczących montowania filmów, robienia zdjęć, obsługi aparatów. I dam sobie głowę uciąć, że nieważne jaki aparat macie, czy jest to najprostsza cyfrówka, czy jakaś bardziej zaawansowana lustrzanka, to na YouTubie znajdziecie całą playlistę dotyczącą wszystkich poszczególnych informacji, jak używać wszystkich funkcji, jak robić, wiecie, jak ustawiać i tak dalej. Także dla chcącego nic trudnego. Powtarzam to któryś raz, ale to jest naprawdę po prostu uniwersalna prawda. Jeżeli ktoś chce, to znajdzie informację na dany temat, a że żyjemy w dobie internetu, to wszystkie informacje macie na wyciągnięcie ręki. Także y, informacje dotyczące właśnie i montowania filmów, programów, jakie są najlepsze programy do montowania filmów, to zależy też od waszego programu, y, waszego oprogramowania na komputerze, czy macie Maca, czy macie Windowsa i tak dalej. Także trochę tego jest.
I myślę, że większość rzeczy można znaleźć w internecie, jeżeli się bardzo tego chce. Jeżeli macie w jakimś takim, powiedzmy, komunikatywnym stopniu chociażby opanowany język angielski, to polecam też wpisywać wszystkie zagadnienia po angielsku, bo wtedy na pewno tych wyszukiwań, nie wyszukiwań, tylko wyników będzie jeszcze więcej. No i przy okazji możecie trochę podrasować swój język, ale no właśnie YouTube jest naprawdę kopalnią wiedzy, nie tylko urodową. Jeżeli chodzi natomiast o moje parametry, <laughs> czyli właściwie programy, których ja używam, to um, na samym początku, jak zaczęłam YouTube'a, to chyba przez pierwszy rok bodajże używałam programu, który jest dołączony do Windowsa zawsze, um, bo ja na Windowsie właśnie pracuję. I jest to Sony, nie, nie Sony, <laughs> to jest Windows Movie Maker bodajże. A teraz, no teraz, no właśnie po roku jakimś przerzuciłam się na Sony Vegas Studio Pro, chyba jakoś tak się nazywa. A zdjęcia edytuję w Photoshopie. I oczywiście obsługi wszystkich programów znajdziecie tutoriale na YouTubie. I to będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze pytania i odpowiedzi. Mam nadzieję, że się Wam ten odcinek, powiedzmy, tak to nazwijmy, podobał. Jeżeli macie jakieś pytania, na które chciałybyście, żebym odpowiedziała przy następnym filmie tego typu, który myślę będzie gdzieś pod koniec lutego, no tak będziemy, umówmy się, że raz na miesiąc będzie taki film. E, oczywiście, że jakieś fajne pytania będą, tak? Bo jeżeli będą się powtarzały te same, to nie ma sensu robić na siłę tego filmu. A jeżeli macie jakieś fajne nowe pytania, to zostawcie je proszę w komentarzach pod filmem. Jeżeli są to pytania właśnie do filmu Q and A, to proszę Was, zacznijcie swój komentarz od takiego znacznika Q and A właśnie, bo to mi bardzo ułatwia zna-, znajdywanie tych pytań, bo wystarczy, że do, um, pro-, do tego, do programu z pocztą wpiszę Q and A i od razu pojawiają mi się wszystkie pytania na jednej stronie, więc to jest bardzo duże ułatwienie. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. Zachęcam do subskrybowania kanału, wtedy będziecie dostawać informacje o nowych filmach. Natomiast informacje o moim makijażu dzisiejszym, czy biżuterii i lakieru do paznokci znajdziecie jak zawsze w opisie na dole. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!